Bukiet czerwonych róż od kibiców klubu otrzymał trener Mazura Ełk. Okazja ku temu była szczególna. W sobotę Mazur Ełk rozegrał 1500 mecz w historii swoich występów w rozgrywkach ligowych. Jubileuszowy rywal Tęcza Miłomłyn to ostatni zespół ligi. Było to więc stosunkowo łatwe zwycięstwo Mazura, występującego w tym spotkaniu w czerwonych koszulkach. Tęcza była jednak jedną z nielicznych drużyn, która w Ełku nie tylko się broniła, ale też próbowała atakować. Plus dla nich. Za to, że nie przyjechali tutaj po jak najmniejszy wymiar kary, tylko chcieli grać w piłkę. Dla mnie się to bardzo podoba i tak powinno grać wszystkie zespoły, bo to jest taka liga, gdzie trzeba uczyć się grać w piłkę, a nie za wszelką cenę, tylko myśleć o wyniku. Po ładnej akcji zespołu, Marcin Dworzańczyk włożył piłkę wprost pod nogi Bartka Wierzbickiego, a ten bez problemu pakował piłkę do siatki. Potem strzelali jeszcze Radosław Guzowski i Piotr Janik. Bramek byłoby więcej, gdyby sędzia uznał bramkę Kuby Golaka. Tym samym czwarty w historii pod względem liczby strzelonych goli zawodnik nie poprawił swojego wyniku w jubileuszowym meczu. Akurat w ostatnim meczu nie poprawiłem. Szkoda, bo fajna akcja. Kamil miał bo fajną asystę, ale jeszcze... Trochę pogram i pewnie tych bramów trochę jeszcze zdobędę. Jak wtedy, tak i teraz Mazur może liczyć na wsparcie zawsze wiernych. Historia zaczęła się 1 września 1946 roku od meczu ze zrywem Suwałki. Potem były spotkania z najlepszymi drużynami w Polsce. Poprzez różne ligi, trzecie, czwarte, ligi okręgowe. No jak to w życiu, raz, raz wyżej, raz niżej. Jak to się mówi, no, no taki mecz... O wejście do drugiej ligi w 1986 roku, to znaczy to nie był mecz o wejście do drugiej ligi, bo to był końcowy mecz w rozgrywkach trzecioligowych ligowych Mazura. No i ten decydujący mecz wypadł akurat z, z Hutnikiem Warszawa. Przegraliśmy niestety 1-2 przy 4 tysiącach widzów. Największe sukcesy klubu to między innymi czasy, kiedy w Mazurze grał Andrzej Ziętarski. To co pamięta z tamtych lat to frekwencja na meczach i uwielbienie kibiców. Jest jeden szczególny mecz z 1965 roku, który Andrzej Ziętarski, który ma na koncie 340 występów w barwach klubu, pamięta najbardziej. Przypominam sobie, rozgrywaliśmy mecz z Polonią Warszawa, gdzie nawet więcej jak 5 tysięcy tam, ludzie po prostu siedzieli na bieżniach, za bramkami, wygraliśmy w ten czas 1-0 i pamiętam, Taką sytuację głos mi się trochę zaczyna łamać, jak kibice nas znieśli na rękach do szatni, więc to jest przeżycie, o którego na pewno nigdy nie zapomnę. Po latach przerwy Mazur stoi przed olbrzymią szansą powrotu do trzeciej ligi. Życzą sobie tego i piłkarze, i kibice. W przeszłości ocieraliśmy się o, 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 o awans do, trzecie, do drugiej ligi, bo graliśmy w trzeciej, no a w chwili obecnej... Mamy taki cel ambitny, no nie wiem jak to się nam uda, ale chcemy awansować do trzeciej ligi w tym sezonie. Potężna zaliczka już jest. W 12 meczach Mazur uzbierał 31 punktów i ma już 4 punkty przewagi nad drugim motorem Lubawa. A to dopiero pierwsza runda.